Ładny Opelek Mokka. Dwa kluczyki do bryki. Oba pilociki sprawne. Podjedziemy sobie w lepsze miejsce do nagrywania, bo tutaj ruchliwa ulica. <clears throat> Troszeczkę głośno, fajny kolor brokatowy. Ach. Witam wszystkich, łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, a chcesz być z filmami na bieżąco, daj subika. Przypominam, w opisie pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Daj ci za to Boże, kto Nygusa wspomoże. Rocznik piętnasty, jeden sześć benzynka, manual piąteczka, przebieg dziewięćdziesiąt pięć trzysta sześćdziesiąt pięć. Sprzedawca osobiście wrócił autem z Niemiec do Polski na kołach. Kod osiem dziewięć mi się tutaj wyświetlił, nie wiem o co. Kaman, dobra. Zawrócimy tutaj. Sprzęgiełko bierze poprawnie. dziewięćdziesiąt pięć przejechane praktycznie. Nówka sztuka, kamerka cofania, nie, nie mamy tutaj nic takiego, żeby mi tu coś za mną nie stanęło, żebym w coś nie wycedził. Sprzęgiełko prawidłowo bierze. Ach, jedną ręką niestety tak wychodzi. Opa, żeby tutaj słupek, żeby nie narozrabiać za bardzo, jak się mokką jedzie. Wysoko się siedzi. Dziury wybiera dostojnie, tak bujająco. No, nie słyszałem żadnych stuków, żadnych puków, luzów w kierownicy. Zastanawia mnie tylko ten kod osiem dziewięć i ten kluczyk, co to oznacza, bo mi wyskoczył taki dziwny komunikat. Piąteczka manual, czyli ta skrzynia bardziej odporna, bo szósteczki miały różne bolączki. Tutaj na lusterku widzę takie delikatne skazy. Nie wiem czemu tak. Nie ma podświetlenia. Najwyraźniej chyba nie ma.
Mogli chociaż tutaj dać jakieś takie lampki jak w Hyundaiach czy Kiach. Tempomacik jest. Eee. Tutaj mamy sterowanie radiem. No i widzę tylko szyby elektryczne z przodu. Z tyłu najwyraźniej Korbotronik. Lusterko sprawne działa. Od strony pasażera działa. No to już jest dobrze. Zobaczymy, czy sprawna klimatyzacja. Załączymy. Wskazówka obrotomierza mi tutaj delikatnie drgnęła, z tego co widziałem. Chyba kompresor się załączył. Siłę nawiewu zwiększymy, zobaczymy, czy chłodzi klima, czy nie. Chociaż dzisiaj dziesięć stopni na dworze. Chłodzi, czuję. No już mi znikł ten komunikat. Code. Co to było? osiem dziewięć. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, to piszcie w komentarzach. Sławek, pisz w komentarzach, bo ty lubisz Ople, może wiesz, co to code osiem dziewięć oznacza. Chłodzi klimatyzacja, wyłączamy. I tak jest dzisiaj chłodnawo na dworze. Radyjko jest. Co to jest? Start, stop? Tak mi się wydaje. Co tutaj mamy? dwanaście. A tu A U X. Ręczny, zwyczajny. Miejsce na kubeczki. Podłokietnika nie ma, troszkę szkoda. Tutaj taki niewielki schowek wygumowany. No można sobie podłokietnik zamontować na własną rękę, że tak powiem. Kierownica nawet nie jest obszywana, ale multifunkcyjna, tak jak widzicie. Zakres spory, można znaleźć odpowiednie miejsce. Daszek miękki, miękko, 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 miękko. Tu nawet jeszcze miękkie materiały, a tu już dali twarde. Ciekawe, że w koło radia dali obwódkę miękką, a tutaj twarde. Nie mogli zrobić odwrotnie, ale noga nie styka mi się z tunelem. Fotele wygodne. Tutaj mamy schoweczek, też miękki z zewnątrz, taki wygumowany troszeczkę. No i tutaj mamy drugi schowek. Czy klimatyzowany? Raczej nie, nawet nie jest wyścielony. No tutaj już twardo. <laughs> No to dali miękkie. Tu dali też miękkie. No mogli zrobić tutaj miękki materiał, no ale zrobili jak zrobili. Wstawka tutaj troszkę takie, nie wiem, jak szare aluminium, coś w tym rodzaju. No dobra.
Zobaczmy sobie tego sprzęta na szybach piętnastki, czyli rocznik piętnasty. Wszystko się zgadza. Auto zadbane, w środku pachnące, czyste. Widoczność do tyłu, no taka se, szerokie te słupki. I nie wiem, czy są tu parktroniki, coś piknie, nie piknie. Nie widzę. Kontrola trakcji. Kompakcik mamy. Grzane fotele są, czy nie? Nie ma. E, tematy w Oplach, maty od grzania foteli lubią się rozsypać, także w sumie może i lepiej, że nie ma, nie ma co się popsuć. No, no tutaj widać te chromy w koło, ta obwódka taka jakby, z, nie wiem, spękane to aluminium. No taki urok, taka wada fabryczna najwyraźniej tego sprzęta. Dwa pilociki w ładnym stanie od auta. Nie ma śladów zużycia po nich większego. Tutaj materiał, tutaj miękko. No i reszta już doły twarde. Plastiki. No, tak wygląda wnętrze. Niezniszczone, przeszycia niteczką. Czysty, zadbany środek. Pachnący. No, z tyłu, z tyłu już przyoszczędzili. Tutaj wstawkę dali materiałową. Podłokietnika nie ma, niski tunel. Siateczka tutaj na fotelu pasażera, zagłówki. No. No i z tyłu, tak jak mówiłem, korbotronik. Mam ręce, więc kręcę. A co? <laughs> Oponka Uniroyal. Wow, nówka i miękka guma, tarcze jak nowe. Także elegancja Francja. Z tyłu tak samo Uniroyal, zobaczcie, nówka sztuka, bieżnik, tarcze w porządku. Nie ma parktroników nawet w zderzaku, dlatego nic tu nie pika mi. No, nie wiem po co jest ten hak. Tutaj takie niewielkie zadrapanie na tej osłonie. Ktoś nie zauważył czegoś. Amorki trzymają? Trzymają. No. W bagażniku ślady zużycia. Tutaj minimalne zadrapania. Tutaj też widać na tych plastikach takie zadrapania, lampeczka, haczyki.
No, bagażnik w Oplu Mokka nie jest za potężny. Już kiedyś Opla dla Was nagrywałem. Co tu jest pod tym koło? Gaziutka można wrzucić. Te silniki tolerują gaz. No, jakieś ślady używania bagażnika widać. Można obalić kanapę, bagażniczek, no, ale niewielki próg, zobaczcie, praktycznie go brak. No, dobra, zamykamy klapę. Czy jakieś większe mankamenty na samochodzie? Na lakierze nie widzę za bardzo. Wnętrze tu zadbane, tutaj chyba od pasów takie lekkie, zobaczcie, zarysowania. Nie wiem, może ktoś fotelik dla dziecka woził, nie wiem. No i kieszonka, tak jak mówiłem, tu. Na fotelu kierowcy tego nie mamy, tej kieszonki. No, materiał czyste, zadbane, no. Auto. Fajny kolorek. Teraz słońce zaszło, także tego brokatu tak nie widać. Teraz taki brązowy, ciemny. No. Ale jak wyjdzie słońce, pięknie się mieni. To brud? Nie, tutaj tak jakby taka malutka zapraweczka, mało widoczna. No słuchajcie, jakby nie było, auto ma już dziesięć lat, za chwileczkę mamy rok dwudziesty szósty, także będzie miało jedenaście. Tutaj jakiś ślad chyba po paście polerskiej, tak mi się wydaje. Czy to jest zaprawka, czy to jest brudne? Nie wiem. Nie, no tak jakby wosk jakiś zaschnięty. Tak jakby brudne coś. No. Jakby się przykleiło coś guma do żucia, nie wiem co to jest. No, pod pazurami teraz. Wyszło. Fuj. Le. No, także nic strasznego, słuchajcie. Tutaj jedynie takie leciutkie jakby obicia. Minimalne, żeby nie było. No i tutaj też takie mamy lekkie zadrapania, niewielkie. Nie wiem, chyba od tych pasów. Tak mi się wydaje. Poza tym, no, nie jest to najbogatsza wersja, nie jest to najmocniejsza wersja, ale jest to prosta konstrukcja. Tak, dobra do gazu. O, teraz wyszło słońce, może kamerka to wychwyci. Ten brokacik fajnie to się mieni. Ech.
Aj, jedną ręką. Badylek. Badylek, olej wymieniony. Siódmy dwudziesty piąty była wymiana oleju. Następna wymiana. A, jedną ręką tutaj niewygodnie. cztery i pół litra weszło. Mniejsza z tym, po zakupie proponuję olej sobie wymienić. Jest tam jakaś książka serwisowa w środku. Może rozrząd trzeba wy-, wymienić, nie wiem. Trzeba by to sprawdzić. Oczywiście ceny do negocjacji. Silnik widać myty. Rozrząd na pasku z tego co widzę. Tak. Dobra. Och, zamykam to. Uff. Tak wychodzi na żywca nagrywanie, panowie i panie. Chyba żona tutaj przyjechała. Sprzedawcy przywiozła kluczyki od samochodów. Także zaraz polecimy kolejne sprzęty, bo kilka nowych się pojawiło. Opel Mokka, jeden sześć benzyna, rok piętnasty, dziewięćdziesiąt pięć przejechane, sto szesnaście koni, prosta jednostka, dobra do gazu, trzydzieści osiem dziewięćset z Niemiec. Wyposażenie, no skromne. Myślę dla jakiejś starszej osoby, niezbyt wymagającej, nie przepadającej za tymi nowinkami technicznymi. Myślę, że taka bryczka sprawdzi się doskonale. No jedyne co mi się tu w środku rzuciło, to to lusterko takie ma lekkie ślady. No i tutaj te sreberko w koło można by sobie wymienić, jeżeli komuś to przeszkadza, no ale wspominam, żeby nie było. No dobra, pozdrowionka, do usłyszonka. Kontakt do... Aj, chyba zapomniałem wam pokazać telefon. Chociaż kartkę pokazałem, ale nie wiem, bo nie każdy kuma, o co chodzi. Proszę bardzo, tutaj pięćset jedenaście zero trzydzieści siedem pięć pięć albo sześć sześć jeden sto dziewięćdziesiąt pięć pięć siedem pięć. Memory five siara i wszystko jasne. Pozdro. Cena do negocjacji. Dzwonić, negocjować.